Prosto z Bogucic, nie będę uczyć, ale coś pokażę. Pokażę, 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 pokażę.
Ok, tak wygląda nasza konstrukcja profili głównych, pospinana, wypoziomowana już od razu. Kolejnym etapem będzie montaż profili nośnych. Ok, zaczynamy. Mamy 3-metrowe profile, więc samo z siebie wyjdzie nam, że docinka będzie na ostatnich metrze 20, bo jest tu 4,20. No i tu oczywiście też pamiętam, że będzie złączka, to potrzebuję jakiś luz techniczny. No. No i teraz już muszę pamiętać o tym, żeby zarówno dolna, jak i górna krawędź była czysta, bo muszę ją włożyć tam. W oryginalną krawędź złączka. Konstrukcja podwójna krzyżowa 405/24 Rigips, sufit podwieszony. A jeszcze wymaga wyprostowania co po niektórych miejsc, ale generalnie w praktyce wygląda to następująco. To jest tylko i tak wyłącznie orientacyjne.
Bo prawda jest taka, że my idąc już tutaj z płytami, będziemy każdą krawędź, każdy profil dosuwać do krawędzi. I o tyle, o ile liniowość tych profili jest zachowana i wszystko się zgadza, to jakby geometrycznie to co najważniejsze, czyli punkty podparć my i tak regulujemy, ustawiamy je finalnie w trakcie jeszcze pracy. O tyle, o ile te profile, które są gdzieś poza spoinami poprzecznymi, nie mają dla nas większego znaczenia i ta ich liniowość jest wystarczająca, to te takie jakieś najdrobniejsze korekty w kontekście spoin, które są profili, które są na spoinach, na łączeniach, to te profile już ustalamy w trakcie montażu płyt. Dobra, no to tyle z naszej strony na dziś. Zapraszamy na kolejny etap, czyli płyty.